Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiejsza pogadanka Eucharystii zacznie się od opowiadania o mojej podróży na Ukrainę. W samochodzie miałem oprócz wielu innych rzeczy, lekarstw, swoich osobistych rzeczy, książek, miałem jeszcze taką dużą figurkę Matki Bożej Lurdzkiej ze złożonymi rękami, zapatrzoną w niebo. Kiedy tak jechałem z tą figurką pierwszy raz przez wsie i miasta Ukrainy, to było dokładnie piętnaście lat temu. Wtedy jeszcze w każdej, centrum każdego miasta był pomnik. Najczęściej był to Lenin, albo często byli też to żołnierze z czasów drugiej wojny światowej. I to, co zauważyłem takie charakterystyczne, to zaciśnięte pięści. Lenin zawsze jedna ręka taka ściśnięta, albo tu na czapce, ale zawsze zaciśnięta pięść. I tak samo żołnierze z zaciśniętymi pięściami. A już kiedy zobaczyłem pomnik Mati Rodina, matka, matka Ojczyzny w Charkowie, który był, jest przedstawiony jako stojącą postać matki, takiej zasępionej, smutnej, która ma zaciśniętą pięść, drugą tak rękę sobie tak trzyma tą rękę zaciśniętą pięścią, też ma zaciśniętą, jest taka cała zamknięta postać. Całkowicie zamknięty człowiek. To pomyślę, kiedy sobie to zobaczyłem, to pomyślałem, nie. Tutaj nie pasuje Matka Boża z złożonymi rączkami, ale tutaj trzeba przywieźć Matkę Bożą, tą, która jest przedstawiona na cudownym medaliku, z otwartymi rękami, która wyciąga ręce do człowieka, bo tutaj jest potrzebne pojednanie, pokój. Drodzy bracia i siostry, dzisiejszy świat mówi, że nie ma grzechu, ale dlaczego tyle zaciśniętych pięści? Dlaczego teraz po śmierci jednego człowieka W Stanach Zjednoczonych tyle nienawiści, tyle przekleństw, tyle złości, tyle rozbitych szyb, tyle wzniesionych, zaciśniętych pięści, bo nie ma przebaczenia. Bo wielu ludzi zostało niesamowicie zranionych grzechem. A ten grzech największy, który człowiek czuje, to jest brak akceptacji, brak, brak miłości. Odrzucona miłość. Tyle ludzi dzisiaj wychowuje się bez ojca. Często w rodzinach dysfunkcyjnych, gdzie jest wielka samotność. Człowiek niby żyje w rodzinie, ale sam. I to powoduje właśnie powoli zaciskanie się pięści i w końcu to wybucha i powstaje kolejna rewolucja, która jakby krwią chce ugasić krew, zmazać krew. Tak, tak jak na wschodzie. Pokój był oparty od czasów rewolucji zawsze na strachu. Pamiętacie tę bajkę? Nu zajac pagadi i zaciśnięty kułak, zaciśnięta pięść. Nie podchodź, bo, bo dostaniesz. Zbrojenie się po to, żeby drugi człowiek się bał. Taka, taki pokój oparty na strachu, bo ci oddam, bo się zemszczę. I póki się nie zemszczę, nie będzie pokoju. Taka, taka logika. Ta logika do niczego nie prowadzi. Kiedy my przychodzimy na Eucharystię, to do kogo my przychodzimy? Przychodzimy do Ojca. Do Ojca, który na nas czeka. Do Ojca, który ma otwarte ramiona. Tak jak Jezus opowiadał przypowieść o marnotrawnym synu. To jest przypowieść o miłosiernym Ojcu, który ma otwarte ręce i czeka na swoje dziecko, które pobłądziło, które się zagubiło, które jest poranione, które jest yy, przegrane. I czeka na tego syna starszego, który jest z nim zawsze, ale który nie czuje tej miłości, nie rozumie tej miłości zupełnie. Ojciec czeka. Większość z was ma dzieci i wie, co to znaczy radość spotkania ze swoim dzieckiem, szczególnie kiedy ono powraca z dalekiej wyprawy, ze szkoły, kiedy opowiada, jak to dobrze spotkać się z, ze swoim dzieckiem. I też świętowaliśmy święto mamy i wtedy też wspominaliśmy właśnie tą mamę, która czeka na nas, która z otwartymi rękami wita nas i prowadzi nas do stołu, na, na posiłek, ma przygotowane już wszystko. Cieszy się, kiedy jej dzieci są razem z nią. Tak, Bóg na nas czeka jak ojciec, jak matka, z otwartymi rękami. I my często boimy się wrócić, iść do Ojca, bo spodziewamy się, że tam spotkamy kogoś, kto będzie się mścił, kto może tak jak nasi rodzice, kiedy byliśmy niegrzeczni, może nas ukażą za coś. W ogóle boimy się spojrzeć w oczy, bo nabroiliśmy, zawiedliśmy. A tymczasem w Kościele, w domu Bożym, bo jest to dom Boży, czeka na, na nas ktoś, kto nas bardzo, bardzo kocha. I kiedy przyjdziesz tam, to, to trzeba też odpuścić swoje pięści. Trzeba y, rozpostrzeć swoje, swoje ręce. I tak, i dopiero tam, gdzie dotyka cię miłość, tam jest możliwy pokój. I Eucharystia jest źródłem pokoju, dlatego że jest miejscem spotkania się z miłością. Znak krzyża, który jest na każdym kościele, który jest na każdym ołtarzu podczas Eucharystii. To jest znak rozpostartych szeroko rąk. Rąk, które nie są w geście zaciśniętego, zaciśniętych pięści, ale otwartych. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jezus na krzyżu tym gestem rozłożonych rąk przyciąga, zaprasza wszystkich do siebie, tak jak mama, która otwiera swoje ramiona do tych dzieci, które przychodzą i przebacza. Miłość ci wszystko wybaczy, mówi piosenka. Miłość tak pięknie tłumaczy zdradę i rozpacz i gniew. Tak, choćbyś ją przeklął w rozpaczy, chociażbyś nie wiem co złego robił, to jednak Ojciec, który cię stworzył, który zna ciebie dobrze, zna twój ból serca, czeka na ciebie. I jeśli mówimy o Eucharystii, to z początku właśnie chciałem to wam powiedzieć, podkreślić, że czeka na was Bóg z otwartymi rękami. Czeka na was Jezus z otwartymi rękami. Czeka na was Matka z otwartymi rękami, Maryja, która chce was przytulić do serca swojego Syna.
Dlatego teraz y, chciałbym tak was poprosić, żebyście y, w tym czasie starali się, jeśli to możliwe, uczestniczyć w Eucharystii i jakby praktykować, poznawać tę Eucharystię coraz głębiej. I zanim pójdziecie na Eucharystię, tę następną, czy ona będzie dzisiaj, czy jutro, czy w niedzielę, to pomyślcie sobie, kto tam na was czeka. Że to nie jest pusta świątynia, chociażby się wydawała może pusta. Że nie ksiądz na was czeka z otwartymi rękami. Nie, nie, spotka, nie, nie chodzi o to, że spotkacie tam swoich znajomych, przyjaciół, ale przede wszystkim tym, kto tam na was czeka, jest Ojciec, który was stworzył, który z was zna i kocha was miłością bezgraniczną. I niech to będzie takie ćwiczenie nasze. Przed każdą Eucharystią idę się spotkać z Ojcem, z Matką, która nas bardzo kocha. Święty Paweł mówi, że Jezus nauczył nas mówić do Boga Ojcz, Abba, tatusiu, tatusiu. Czeka nas tatuś. Tak. Niech miłość zagości w waszych sercach i nie bójcie się. Chociażby było naj, najgorzej, to jednak Ojciec nigdy się nie odwróci od was. I też powiedzcie to tym, którzy dawno w kościele nie byli. Nie mówcie im, poszedłbyś, a dawnoś nie było, a taki bezbożnik jesteś. Ale powiedzcie im, Bóg na ciebie czeka. Ojciec na ciebie czeka, kochać, wzywać. I tak jak Maria Magdalena została uratowana, wszyscy mieli zaciśnięte pięści, chcieli ją pobić, ukamienować, a Jezus obronił ją i wypuścili kamienie. Tak samo i teraz, w tym czasie. Tylko kiedy człowiek uzna swój grzech i przyjdzie do Ojca i przyjmie tę Bożą miłość, wypuści kamienie z rąk i pogodzi się ze swoim, z Bogiem i z bratem. I tylko wtedy nastanie pokój. I Eucharystia nas tego uczy.
Otwartych rąk i otwartych dłoni na Boga i na drugiego człowieka. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.